Cześć, dzień dobry, z tej strony EmOrX. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z gry Brawl Stars na kanale. I tak jest, dzisiaj testujemy kolejną nową postać, już troszeczkę starszą. Wypadła mi na filmie z 23 tysięcy, który był jakiś czas temu, ale jeszcze niestety no nie zdążyłem nagrać tego filmu, także teraz wrzucam go dopiero. No i co, dzisiaj testujemy Belle. Zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania kanału, bo lecimy do końca roku po 50 subów, brakuje nam już tylko jednej subskrypcji. Na chwilę, jak to nagrywam. Dobrze, u mnie są jeszcze wakacje. Jest 28 sierpnia i zastopowałem dla Was mecz. W sensie nie zastopowałem, tylko po prostu se leci. Nie oglądam Juventusu. Tak więc no, poświęcam się dla Was, nie oglądam meczu, tylko nagrywam dla Was filmy. Docencie to subskrypcją i łapką w górę. Pewnie się zastanawiacie, co to za trójka. Już Wam odpowiadam, do Jackie. Gadżet, nie wiem czy na filmie z wielkiego openingu z serii Niech to wypadnie. To jest nowy gadżet, który trafiłem poza odcinkiem. Jeszcze jeden jest gadżet nowy, kochani. Co? Gdzie tu jest gadżet? Gdzie to jest? Ty. Gościu. O, tu jest Barley Star Power jednak. Okej. Co? I dodaję 200 punktów obrony na sekundę do ataku Barleya, bla bla bla. Testujemy Belle, nie zajmujemy się Star Powerami i gadżetami. Dziękuję, dobranoc, gramy kolejną grę solo. Nie chciałem solo, dobra, zagramy solo. Mieliśmy dzisiaj zagrać na każdym trybie gry, chociaż wątpię, że się zmieścili czasowo, bo chcę, aby odcinek miał gdzieś 10 minut. Po co mi więcej, nie? Po co? Po co? No chyba, że dla was, no ale wy nie potrzebujecie raczej więcej. Dobrze. 10 minut EmOrXa na 3-2 dni wam wystarczy. No, to tyle. Dobra, rozwalamy. Nie wiem, co robi ten ult. Niech ktoś mi... Dobra, dowiedziałem się. Właśnie na tym filmie dowiedziałem się wreszcie, co robi ult Belle. Napiszcie w komentarzu Belle, a przypnę wam serduszko. Tylko jak ktoś napisze przez... Znaczy, na przykład Belle. Przez... <laughs> No, Belle siana. Albo Bella, albo coś. To nie przypinam. Ja przypinam tylko prawidłowym komentarzom, prawda? Tak samo jak ktoś napisał ostatnio w komentarzu noise. N O I S E. Więc no. Radzę najpierw zobaczyć komentarz, a później go dodać. Tak więc pozdrawiam. EmOrX bawi i uczy. Dobra, 48 żeton. Czemu? Czemu? Czemu ja to znowu kliknąłem? Dlaczego? Dziękuję. Teraz zagramy sobie duo. Tak dla odmiany. Okej. I zagramy sobie jeszcze chyba walkę z robotem, walkę z wielkim robotem, tak mi się wydaje, że sobie to zagramy.
Bo w sumie czemu nie? Nowa postać, no nie, nie da się. Proszę bardzo, gramy grę z randomem, już mamy jakiegoś Ruska albo Bułgaryjczyka. Nie wiem, nie odróżniam. Ale cyrylica to wiesz. Chyba ruska. Chyba ruska cyrylica. Jeśli wiecie, że to jest z jakiegoś innego kraju, to poprawcie mnie w komentarzu. Dobrze. Mamy w teamie Belle. Gramy duo z randomem. Okej, nie jest źle. Jest jeszcze 5 osób. Znaczy 5 teamów. Dobra, ludzie się wybijają jak nie wiem co. 4 teamy już. Fajnie, mamy po 2 cuby. Dobra, idziemy szukać innych. Tu może ktoś być w sumie. Nie, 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 nie ma. Tutaj? Boisz się mnie? Nie, nie boisz się. Bo tutaj nikogo nie ma. Tabel chyba... No nie wiem. Chyba ta... Dobra, nie będę mówił. Po prostu słabo gra. 3 drużyny. Nie zminusuje nam już pucharków. Dobra, zaraz nas ktoś zabije, wiedziałem. Wiedziałem, w tej sekundzie pomyślałem, co Max zaczął strzelać. No i po nas. Świetnie! No świetnie! Tak się kończy gra duo z randomem. Pozdrawiam. Dobrze, gramy kolejną grę. Kolejną grę, tylko że na kolejnym trybie. Mianowicie walka z bossem. Dziękuję. Pozwoliłem sobie dojść do głosu. Co? Przechodzimy do kolejnej gry już na kolejnym trybie. Na kolejnym trybie. A i daj komentarzu, a przypnę wam serce. Czy cieszycie się, że pan Cristiano Ronaldo przeszedł do Manchester United, czyli mojego obecnie ulubionego klubu piłkarskiego? Z Juventusu, bo Juventus jest taki okej dla mnie, takie okej, takie okej. No, jeśli ktoś jest kibicem, to serdecznie pozdrawiam. Szczególnie Manchester United. City nie trawię, sorry. Dobrze. Mamy w teamie Barleya. To jest głupotą, bo kto bierze Barleya na walkę z bossem? Nie oszukujmy się, to jest dziwne. Lekko mówiąc. Dobrze. Wrzuciliśmy tego ulta na pana dużego. Spoko. I on będzie na całą grę, tak? Tak, na całą grę, chyba na całą grę. Świetnie, na całą grę. I teraz wszyscy, czy tylko ja, nie wiem, czy wszyscy, czy tylko ja, zadają mu więcej obrażeń. Fajnie. Dobra. Barley, no aha, jak Barley teraz zginie, od niego zależy ta gra. Nie no, fajnie, fajnie. Dobra, teraz ja się włączyłem do gry, czyli ten pro player z Polski. Ten pro player z Polski to ja, <laughs> hehe. Dobra. Lecimy, lecimy, bijemy, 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 bijemy i tak przez pół minuty. Dalej, nawet dłużej.
Pyk, pyk, pyk. Czy wygramy tę grę z Barleyem i z Ruffsem na pierwszej mocy chyba w teamie? To będzie trudne wyzwanie, chociaż mamy bossa na poziomie normalnym, więc raczej nie powinno to stanowić dla mnie problemu. No ale wiecie, czego można się spodziewać po randomach, prawda? Tu ktoś, a tu, wiecie sami co. Dobra. Bijemy, bijemy pana bossa. Oj, nie zdążymy wszystkich trybów. Jak zdążymy jeszcze dwa, to się zdziwię. Ała. Chociaż nie, jeden maksimum. Naprawdę. Barley oczywiście awczy, tak jak mówiłem. Dziękuję. Ja prawie zginąłem. Jeszcze lepiej. Dobra, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy pana bossa, rozwalamy cię. Rozwalamy ja. Okej, rozwalamy, rozwalamy. Świetnie. Bailando. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i niszczymy pana bossa. 23% już tylko. Świetnie, świetna wyśmienitość. Okej, i to ten mój całą grę na nim siedzi. Teraz gra zależy tylko ode mnie. Wow. O, high pressure. Dobra. Kolejny ult. Nie wiem po co, ale dziękuję, że ten Barley, który awczy co pół minuty. O, przez niego zaraz przegram. Na 100%, na 100% to przez niego, bo całą grę nie gra. Ty, kolejny awczy. Sam na kilkanaście robotów. No świetnie. Jak goście robi teraz challenge jakiś, to się wkurzy. Bo taki, no, obudził się król życia. Dobra. Rozwalam 9% już tylko. Czy uda nam się to wygrać? On ma z takim ultem jego chyba, to on ma mnie na 3 hity. To jest takie trochę słabe, tak bym powiedział. O, ten pucharek się animuje. Animację ma. Animuje. To tak, to jest z nowości w grze Brawl Stars. Świetnie. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I świetnie, i wygrana z takimi ludźmi. No po prostu super. Dobra, dostajemy 100 żetonów i tym sposobem mamy Big Boxa, na którego liczyłem już od kilku odcinków. Ktoś mnie zaprosił do znajomych, ale oczywiście go nie znam, więc odrzucam. No chyba że to jest jakiś mój super, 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 super wierny widz. No wtedy mogę przyjąć, nie? Który ogląda każdy film. Dlatego serdecznie zachęcam do oglądania każdego filmu. Tutaj nic niestety nie ma, ale zachęcam do każdego filmu, bo jeśli zobaczę, że ty oglądasz każdy film, to cię dodam do znajomych. Proste, proste. Plus 8, plus 30. Tak, taka matematyka. Na koniec dnia. U mnie na koniec dnia, bo jest już późno dosyć. Okej. To tyle z tego filmu, kochani, bo już nie zdążymy zagrać kolejnego trybu. Zdążymy, ale po co? Już zagraliśmy dużo razy Belle. Mamy 8. rangę. To tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym na kanale. Nara.